A dzisiaj opowiem Ci o tym, jak mniszek lekarski pozytywnie wpływa na wątrobę. Mniszek lekarski, czyli Taraxacum officinale, ma bardzo, bardzo korzystny wpływ na wątrobę i działa właśnie pozytywnie na kilka aspektów. Mniszek lekarski wykazuje silne działanie przeciwzapalne, a to właśnie dzięki takim składnikom jak flawono-, flawonoidy czy lignany, to właśnie one zmniejszają stan zapalny w wątrobie. I taki stan zapalny jest bardzo często związany z takimi chorobami jak stłuszczenie wątroby czy choroba alkoholowa wątroby. Po drugie, mniszek lekarski zawiera takie składniki, które są w stanie zwiększyć wydzielanie żółci przez wątrobę, która i żółć ta jest niezbędna do trawienia tłuszczy, ale przede wszystkim do usuwania toksyn z organizmu. Poprawa procesu trawienia, ale także usuwania toksyn z wątroby pozwala na zapobieganie wielu, wielu chorobom wątroby. Po trzecie, mniszek lekarski zawiera naturalnie występujące przeciwutleniacze, takie jak kwas chlorogenowy czy kumaryny, które chronią wątrobę przed uszkodzeniami, czyli przed szkodliwym działaniem wolnych rodników. Wolne rodniki są to takie substancje, które bardzo silnie uszkodzają, uszkadzają nasz organizm, nasze narządy, nasze tkanki i gdy jest ich już bardzo wielka ilość w organizmie, organizm nasz ma ciężko je zwalczyć, więc takie naturalne przeciwutleniacze, w, w, wprowadzanie ich właśnie takich ut-, przeciwutleniaczy do, profilaktycznie do diety ma bardzo wielkie działanie zdrowotne. I podsumowując teraz działanie mniszka, e, e, mniszek lekarski wykazuje bardzo silne działanie przeciwzapalne na naszą wątrobę. Zmniejsza stan zapalny, który znajduje się właśnie w wątrobie, ale także przyspiesza wydzielanie żółci, poprzez którą nasz organizm się oczyszcza, usuwa toksyny, poprawia się trawienie, przede wszystkim trawienie tłuszczów. Więc naprawdę uważam, że warto włączyć, em, mniszek lekarski do swojej diety. Teraz jest właśnie na niego sezon, więc warto sobie parzyć taką herbatkę z mniszka, zrobić sobie, e, miód z mniszka, czy zrobić sobie nawet, e, taką nalewkę z mniszka i ona będzie wykazywała bardzo silne działanie prozdrowotne. Zapisz sobie koniecznie ten film na później, bo może Ci się jeszcze przydać.